Wariacie! Jeśli ten pierdolony wieloryb was połknie, to jest tragedia roku. Ale słuchaj, utrzymaj spokój. Wpadniesz do jego gardła. Zaczniesz płynąć przez jego całe ciało. Wariacie! Niczym jebaniutki Robert Kubica. To się będzie trochę ciągnąć. Mówię ci, będzie ciasno, ciemno i lepko, ale masz trzymać cierpliwość. Jest szansa, że przeżyjesz. Niewielka, ale jest. W końcu wpadasz do jego wielkiego brzucha i tam, wariacie, chuj, czeka cię kwasy. Taki kwas, co się u niego zbiera latami. Zacznie cię żreć żywym i nie powoli, wariacie, to cię popali. Skóra ci zacznie puchnąć, napuchniesz jak jebana żaba na steroidach. Zaczynasz się wić, kręcić, krzyczeć, ale nic ci nie pomoże. Wariacie, ten kwas jest bezlitosny. W końcu, puf, nie wytrzymujesz. Rozrywa cię jak balon na imprezie u dzieciaka. I umierasz. Niestety, wariacie, taka jest prawda.